Error. Niedługo po tym, jak zaczęłam prowadzić szkolenia, mój ówczesny szef zaproponował mi wspólne napisanie książki. Miałam wiele obaw, ale pomyślałam, czemu nie? Dam radę. W tamtym czasie miałam bardzo dużo pracy. Grafik szkoleń pękał w szwach, a ja przygotowywałam kolejne nowe tematy szkoleń. Pracowałam bardzo intensywnie, starając się, by wszystko było perfekcyjnie przygotowane. W końcu trafił się wolny od szkolenia dzień. Nareszcie miałam więcej czasu na pisanie książki. Pracowałam kilka godzin z przerwami na jedzenie i mały odpoczynek. Nagle na ekranie pojawił się napis error i komputer się wyłączył. Siedziałam przed nim, wpatrując się tępo w ekran i chyba przestałam oddychać. Zdałam sobie sprawę, że nie zapisywałam na bieżąco tego, co już napisałam. Zadzwoniłam do znajomego informatyka, który od wielu lat ogarniał moje komputery. Ratuj, wyłączył się, nie działa, wszystko przepadło. Co ja teraz zrobię? Miałam chyba taką rozpacz w głosie, że mimo iż był bardzo zajęty, to jeszcze tego samego dnia przyjechał zobaczyć, co się stało. Jeżeli chcesz poznać zakończenie tej historii i inne historie, koniecznie kup książkę My Name is Woman, Businesswoman.